Paweł trzeci z rzędu nokaut, tym razem w ostatniej 12 rundzie, niesiony dopingiem własnej publiczności, przyjemnie się boksowało.
Jak najbardziej, super, wiedziałem, że tak będzie. Publiczność tu jest świetna, a że nokaut w 12 rundzie to tylko mnie cieszy, po prostu kolejne doświadczenie, jakby to się stało w pierwszej rundzie, to naprawdę nie byłbym taki zadowolony. Przeboksowałem prawie cały dystans, także kolejne doświadczenie wyniosłem z tej walki. Jest nieźle, ale naprawdę może być dużo lepiej, bo to, co robię, muszę to pogłębiać, utrwalać i bić po prostu więcej ciosów, nie, bez takich przestojów i myślę, że będzie super.
Rywal chyba nie bardzo pasował ci stylem.
Rywal był twardy, Francuzi zresztą tacy są. Liczyliśmy z trenerem, wiedzieliśmy, że będzie atakował, będzie chciał wygrać przed czasem. Chciał złapać mnie jednym ciosem, kilka razy mnie nie sięgnął, naprawdę mocno, mocno bije. Zresztą świadczyło o tym wcześniej jego bilans, prawie 100% skuteczność wygranych walk przed czasem. Mówię prawie, bo jedną walkę tylko wygrał, przegrał na punkty. A no naprawdę, zawodnik, który potrafi boksować i z tego się bardzo cieszę, że po prostu warunki postawił ciężkie, a to daje tylko możliwość rozwoju.
Z czego wynika twoja taka trochę mała aktywność lewym prostym? Nie wiem, nie wiedziałeś, na co go stać, czy też jakieś braki kondycyjne?
Wiesz co, nie wiem, no był taki moment po prostu, że biłem, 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 a chciałem tą walkę cały czas kontrolować, a jednak nie, muszę pracować nad tym, żeby nie zatrzymywać się, żeby te przystoje właśnie nie były takie i wtedy walki będą kończyły się wcześniej. No chyba po prostu, nie wiem, no taka taktyka była też z trenerem, że miałem zachować zimną głowę, naprawdę zimną głowę, poczekać, nie rzucać się, on ma się rzucać, on ma popełniać błędy, ja stanąłem na prawej nodze, zresztą widzieliście, specjalnie tak boksowałem, żeby po prostu wypadał i jemu bardzo było niewygodnie, a ja go kontrowałem, łapałem go, także no tak chciałem boksować, no robiłem to po prostu za rzadko, ale ogólnie było chyba nieźle, no mogło być lepiej.
A z tą zimną głową na początku chyba nie było najlepiej, bo ta publiczność, widać było, troszkę spięty wyszedłeś.
No wiesz, boksowałem u siebie pierwszy raz, troszkę czarnoskóry w ogóle pierwszy raz, nigdy nie boksowałem jeszcze z czarnoskórym zawodnikiem. Taki robił wrażenie, no wiesz, ostrożnie, bo nie chciałem zawieść tutaj publiczności i naprawdę trener powiedział powolutku, powolutku, z prawej nogi, lewą ręką strzelać. No mówię, za rzadko tylko ta lewa ręka pracowała. Gdyby to było częściej, to myślę, że bym już walkę skończył wcześniej.
A w tej 12 rundzie tak w zasadzie, który myślisz z tych ciosów naruszył go po raz pierwszy, że tak poczuł i potem już do skończenia?
Wiesz co, trener mówił, że podczas całej walki kilka razy, kilkakrotnie trafiałem go prawą ręką i on patrzył w różne miejsca, że on był naruszony kilka razy. A jakby tego nie wykorzystywałem, miałem iść za ciosem i częściej po prostu bić, ponawiać, spychać, a tego nie robiłem, dawałem odpocząć i dlatego przetrwał do 12 rundy, bo gdyby Bardziej się postarał, to bym wygrał wcześniej. Tak mi się wydaje teraz.
Właśnie na tej 12 rundzie tak się wydawało, że on już tak chwiał się na nogach, a ty nawet nie wiedziałeś, czy go skończy, czy jeszcze się z nim trochę pobawić.
Gdzieś tam chyba prawa ręka się doszła taka już czysto do brodę i zachwiał się i to poczułem wtedy, już opuściłem ręce, już wiedziałem, że nie jestem zagrożony, bo on już nie miał siły, już nie kontaktował chyba i tak już zasypałem go ciosami i wygrałem.
Padło oficjalnie w telewizji już to nazwisko Matta Godfreya, które tak nie do końca jeszcze wiedzieliśmy, że możemy oficjalnie mówić. Czyli to jest taki już wiadomo plan na końcówkę tego roku?
Tak, to jest plan na jesień. Gdyby udało mi się z nim wygrać, być może to będzie walka eliminacyjna do jakiegoś pasa WBA bądź IBF. Także jakbym to wygrał, to może dostąpię zaszczytu boksowania o pas jakiejś prestiżowej federacji, to spełniłoby się moje marzenie kolejne.
Dodatkowo fajnie by było, jakby ta gala odbyła się w Krynicy.
Fajnie, fajnie. Myślę, że tutaj publiczność załapała bakcyla i chętnie i będzie po prostu tutaj cykl takich gal. I teraz tym razem przyjdzie jeszcze więcej ludzi.